Dzień dobry, barany. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Dzisiaj tarot pokaże nam, co Was czeka w czerwcu, jakie energie będą do Was spływały i spróbujemy to jakoś zinterpretować. Pamiętajcie, że to są czytania ogólne, więc ja tutaj interpretuję karty w sposób bardzo uniwersalny. Jeżeli potrzebujesz zająć się tylko Twoimi sprawami, to zapraszam do kontaktu mailowego, czy po prostu wyślij mi wiadomość i wtedy możemy przez godzinę zająć się Twoimi sprawami. A tutaj potraktuj to jako inspirację do działania. Zachęcam też, żebyś sobie zobaczył tam, gdzie masz te filmiki, gdzie masz ascendent i planety osobiste, bo po prostu da Ci to więcej informacji. Bardzo dziękuję za to, że jesteście, za Wasze komentarze, lajki. To sprawia, że i subskrypcje oczywiście, to sprawia, że chce mi się tutaj robić dla Was te czytania, te prognozy, te rozkłady i, no i, no i zachęcam tych, którzy oglądają, a nie subskrybują. Zachęcam do subskrypcji. To nie jest zobowiązanie wobec mnie, to jest karmienie algorytmów YouTube'owych czy TikTokowych, tak aby kanał mógł dotrzeć do szerszego odbiorcy. Więc jeżeli Ci się podoba, proszę zasubskrybuj. No to zobaczmy, drogie barany, co tam będzie się w czerwcu działo w pracach, finansach dla barana. O, karta świata. Sprawy miłosne, uczuciowe, emocjonalne. <laughs> Denary w sercu. No dobrze. No to co robić? Na czym skupiać swoją uwagę? Czemu poświęcać czas i zaangażowanie? Śmierć. No ta transformacja, zwłaszcza mówimy o tym Saturn Baranie i ona tak będzie trwała do tego września, mój drogi, więc czy Ci się podoba, czy nie, tak to będzie działało. A czego nie robić? Na czym nie skupiać swojej uwagi? Mamy kartę głupca. Twoje nastawienie do życia, do ludzi, do miłości, do pieniędzy. Mamy as buław, ale was będzie nosiło, barany. No. I karta na czerwiec dla barana to karta słońca. No, może być bardzo dobry, dobry dla was, barany, miesiąc. Yy, zacznijmy od waszego nastawienia. Uwaga na impulsy, barany. Wy jesteście, przychodzi impuls i działacie. Nie mamy w czytaniu mieczy, więc będziecie impulsywni i nie mamy kielichów. Za to mamy, za to mamy trzy arkana wielk, cztery. To będzie miesiąc, <laughs> który wam trochę da w kość.
Więc włącz głowę, zanim coś zrobisz, pomyśl, bo cię będzie niosło, będziesz reagował impulsywnie, nie będziesz się zastanawiał, wpadniesz na jakiś pomysł, będziesz chciał go natychmiast zrealizować. A tutaj jest informacja dla ciebie, no, czy działasz po staremu, czy po nowemu. Ponieważ jest takie słynne zdanie i ja je bardzo często powtarzam, bo ono jest dla mnie bardzo, bardzo prawdziwe i to oddaję tą kartę. Jeżeli postępujesz tak samo, chcesz osiągać nowe rezultaty, to tak nie działa. Żeby, chcesz, żeby w twoim życiu się zmieniło i pragniesz zmiany, to albo ty podejmiesz świadome działania do tego, żeby te zmiany osiągnąć, albo życie cię wykopie. Co ty na to? Wybieraj. Tu jest takie niebezpieczeństwo, że zareagujesz zbyt impulsywnie, że będziesz czegoś pragnął, że będziesz coś chciał, że będziesz, uprzesz się w karcie słońca jak osioł, nie wiem, jak diabeł na duszę, to że musi być tak, jak sobie wymyśliłeś i efekt będzie może nie wyjść. Więc może warto się na chwilę zatrzymać i e, wziąć głęboki oddech, nabrać trochę refleksji, zanim włączysz działanie. Czy e, uparty baran, żeby nie szedł jak baran na rzeź, tylko żeby się wycofał, zastanowił. To jest taka główna, główna energia dla ciebie, baranie. Hamuj! <laughs> Hamuj! Jak gdzie cię tam poniesie, i to jest czy w kontaktach, w kontaktach międzyludzkich, czy w miłości, czy, czy w biznesie, zwłaszcza uważaj w biznesie. Nie zawsze masz rację i warto się tutaj y, mocno, mocno zatrzymać i zanim zrobić, pomyśleć, bo coś w twojej pracy będzie się kończyło. Może kończysz projekt, może, może już właśnie dochodzisz do wniosku, że dalej nie chcesz, że ta praca ci już nie odpowiada, może ci się kończy kontrakt, a może ci się w głowie kończy myśl, że dłużej nie chcesz tutaj pracować. I to jest dobry miesiąc na to, aby zacząć od nowa, żeby pójść po swoje marzenia. Jest tak, czasami się tak zastanawiamy, nie? Że a dobra, to jeszcze później będę robić to, to co lubię, albo yy, za miesiąc, za rok, za dwa. To tutaj jest, już teraz zacznij się zastanawiać, co ty chcesz z tym zrobić. Dla niektórych widzę ładny, piękny awans, trzeba będzie tutaj akurat szybko zareagować, zrobić, podjąć decyzję, nawet jeżeli będziesz zdychał ze strachu, podjąć decyzję, tak, biorę ten awans i sobie poradzisz, szybko się wdrożysz.
Będziesz miał energię, siłę, czas, wszystkie awanse. Ci, którzy prowadzicie w swoje firmy, też dobry moment na poszerzenie działalności, to znaczy na większe zaangażowanie, bo w asie buław potrzebujemy naprawdę zasuwać i to tak uuu, z turbodoładowaniem i wtedy jest ogromna szansa, że się zmienisz. W firmach, uwaga, coś robicie nie tak, gdzieś jest coś, co Was wstrzymuje, jeżeli prowadzisz swój własny biznes, to gdzieś popełniasz błąd i to Cię bardzo hamuje. Trzeba by było po, pooglądać, pooglądaj swoją firmę, w jaki sposób ona funkcjonuje i wyciągnij wnioski, że co zrobić, żeby było lepiej. W karcie Słońca ja bym powiedziała, za mało Cię jest w mediach społecznościowych i za mało się pokazujesz na świecie. O może tak, to i to, te dwie karty. Za mało jesteś widoczny. I tak samo w pracy, jeżeli jesteś w pracy na etacie, to też za mało jesteś widoczny, nikt cię nie widzi, jesteś taką szarą myszką, która tam robi te swoje czynności. A tutaj jest postaw na siebie, bo możesz bardzo dużo zyskać w karcie śmierci i postąp zupełnie inaczej niż do tej pory. Zobacz sobie, pooglądaj siebie, jak pracujesz i pomyśl sobie, gdzie mogą przyjść zmiany i to tak szybko i to teraz. Tutaj trzeba się chwilę zastanowić, nie działać bez, w ogóle bez głowy, ale warto włączyć te miecze, których tu nie ma. Po prostu, aha, dobra, w tym miesiącu mnie będzie ciągnęło w różne do działania, ale tak jak głupek wioskowy trochę, więc na głowę, czy to jest dla mnie dobre, czy to mi się kalkuluje, czy to przyniesie zmiany, czy to jest przemyślana decyzja i tak dalej. I jeżeli tak zrobisz, to możesz pójść też o stopień wyżej w karcie świata na to, na to aby, aby ci się lepiej pracowało, abyś osiągał lepsze efekty i miał lepsze pieniądze. Tutaj są takie zmiany, bardziej nie kosmetyczne zmiany w makijażu, tylko y, diametralne zmiany w podejściu do, do życia, do miłości, do pracy, do pieniędzy. Jeżeli to sobie tam przepatrzysz, poobserwujesz, to możesz wejść kompletnie na inny level, jakby zacząć od nowa. Może warto skorzystać z takiej okazji, zwłaszcza że planety sprzyjają, ten czerwiec będzie dobry. Będzie dobry, w którym się będzie dużo też działo, mój drogi. Czy ja tu widzę inwestowania? Nie widzę inwestowania. Jeżeli do tej pory in-, inwestowałeś, to źle myślisz o inwestowaniu. Coś cię hamuje, coś cię wstrzymuje. Czy to jest strach, czy to jest po, po, lęk przed podjęciem ryzyka. To tutaj bardzo uważaj, drogi baranie, bo y, trzeba by było przez tą śmierć się jakoś przekolebać i właśnie podjąć, no dobra, no kto nie ryzykuje, ten nie ma. Tylko najpierw się porać kogoś, kto się na tym zna.
Będziecie e, dążyć do, po trupach do swoich celów, drogie barany, bez, bez patrzenia na inne osoby. No jest to taka dosyć bezwzględna tutaj energia, i czy w, w świecie zawodowym również. E, Pamiętajcie, że wszystko ma swoją cenę. Jeżeli coś osiągniesz, jakiś sukces, jakiś awans, jakieś pracę, to bezwzględnie, idąc jak tur, to wtedy pamiętaj, że życie ci wystawi fakturę i zobaczysz, jaką cenę za to zapłacisz. Bo y, niszczenie ludzi, którzy, y, no nie mówię, żeby wyciąć konkurencję w, zdro- w zdrowy sposób, ale niszczenie ludzi po drodze zawsze się źle kończy. Więc uwaga na to, drogie barany. Ci, którzy szukacie pracy, dobry moment, coś macie źle w C V, coś macie po, po, trzeba zmienić podejście w ogóle do pracy, ale jest to dobry moment na szukanie i widzę wielką szansę, żeby tą pracę dostać. Tylko zobacz, gdzie na przykład leniuchujesz tak trochę naprawdę, gdzie, gdzie się nie wyrabiasz, gdzie odpuszczasz, że nie jesteś taki zdeterminowany i nie jesteś w dyscyplinie, żeby tą pracę rzeczywiście szukać. Jeżeli włączysz tryb działania, włączysz determinację, włączysz, powiesz, no dobra, w tym miesiącu trzeba, to widzę ogromną szansę, żeby takie, no, żeby to przyniosło efekty, żebyś tą pracę dostał. No, ja tu single, singielki, sprawy miłosne, uczuciowe. Jeżeli poszukujesz tego swojego szczęścia, tego swojego słoneczka, tego, tej swojej osoby do kochania, będzie cię niosło, będziesz chciał bardzo kogoś spotkać, będziesz rzeczywiście mocno zdeterminowany. I teraz jedna rzecz tylko, uwaga, coś na tych randkach robisz źle, że ci nie wychodzi. Przyjrzyj się swoim poprzednim partnerom, partnerkom. I z jakiego klucza wybierasz osoby, na co zwracasz uwagę, gdzie ci, gdzie się łapiesz, gdzie dla ciebie ta druga osoba jest atrakcyjna, jeśli co ona robi, co ona mówi, jak się zachowuje. Czy poprzedni twoi partnerzy nie mieli ze sobą coś wspólnego? Poszukaj tej wspólnoty i zacznij z innego klucza. Dotychczas na przykład wybierałeś, czy wybierałaś, wybierałaś załóżmy, jeżeli interesują cię mężczyźni, wybierałaś wysoki brunet wieczorową porą i tak dalej, i tak dalej. To może poszerz ten krąg poszukiwania, bo są cudowni mężczyźni i wygląd jest fajny i w ogóle nie ma co gadać. Natomiast ja bym tutaj na twoim miejscu zmieniła klucz, zrobiła sobie, jeżeli robisz taką checklistę, co jest dla mnie w partnerze czy w partnerce najważniejsze.
Trzy punkty, gdzie, które must have musi być, które muszą być. I, a cała reszta, jaką masz do tego podejście? Czy, czy będziesz akceptować, że on na przykład pali? Czy będziesz akceptować, że go nie będzie, bo buduje swoje królestwo yy, i będzie miał mało czasu dla ciebie? Bo my się, czy chcemy, żeby on miał sukces, tak? Czy ta osoba, żeby miała sukces, yy, żeby była, mm, ale żeby miał, była z nami. A to tak nie działa, bo mamy sukces wtedy, kiedy trochę, no, tak? I żeby zbudować swój sukces, trzeba mocno się temu y, poświęcać. Więc jeżeli chcesz mężczyznę, który ma sukces, musisz wiedzieć, że on będzie miał dla ciebie mniej czasu. Jeżeli chcesz mieć kobietę, która y, stworzy ci ognisko domowe i tak dalej, to musisz wiedzieć, że trzeba jej zapewnić miejsce, w którym ona będzie tworzyła to ognisko domowe i trzeba jej zapewnić poczucie bezpieczeństwa. Co dla ciebie, baranie, jest najważniejsze w relacji? Czego ty szukasz? Bo my często nie zadajemy sobie tych pytań. Tylko tak idziemy, a dobra, ta ładna, o ten przystojny, i wybieramy, wchodzimy w relację, a potem mówi, że się nie udało. Więcej tutaj konceptu. Świadomie wybieraj swojego partnera i partnerkę. Porozmawiajcie, nie podejmuj szybkich, pochopnych decyzji. W randkowaniu tak, randkuj ile wlezie i tu będzie dobry czas na randkowanie. Jest piękny, długi dzień, noc Kupały, noc świętojańska, jak najbardziej, ale zmień podejście do tych randek. Mój drogi i moja droga, bo to jest zarówno dla pań, jak i dla panów. Zmień podejście. Nie każda randka musi się skończyć no, długo, długim welonem i suknią ślubną. Potraktuj to na luzie, a nie z determinacją ja muszę kogoś mieć. Najpierw tutaj bądź sama dla siebie miłością swojego życia, a potem zobaczysz, to wtedy się dzieje magia, już tak z, ze względów energetycznych powiem. E, w parach. A jeszcze jedna dla Was single, singielki porada. Korzystajcie z różnych, z, korzyst, wy, korzystajcie ze współpracy z różnymi ludźmi. Może to i może idź do biura matrymonialnego. Może poproś kogoś, żeby ci dobrze zrobił, jeżeli jesteś na portalu randkowym, żeby ci dobrze zrobił profil. Bo wy, jak ja patrzę na wasze profile, przepraszam, że to powiem, ale często macie dziewczyny i panowie wy też fatalnie zrobione profile i dziwicie się potem, że macie tylko informacje pod tytułem czy u ciebie, czy u mnie, że panowie chcą tylko seksu, a, a, a panie pytają tylko ile zarabiacie, bo macie źle zrobiony profil. Więc warto może skorzystać ze specjalisty, niech wam dobierze dobre zdjęcia i do, dobry opis, dobrze zrobi profil i wtedy się ruszy.
Zainwestować w siebie. Szukanie drugiej osoby do kochania to jest twoja największa życiowa inwestycja. Ogłaszasz właśnie nabór na najwyższe stanowisko przy twoim boku. To może warto zainwestować w kogoś, kto się na tym zna, bo robienie po staremu przynosi tylko takie efekty. Dalej będziesz niezadowolona, dalej będziesz niezadowolony. Coś trzeba tutaj zmienić i to diametralnie. Tak? Ja osobiście, bo już miałam taki komentarz, bo mówię, że panowie, jak pan przychodzi w polarze e, na, na randkę, to jest u mnie skończony. Bo polar to nie jest e, strój na randkę. Koszula, wszystko obojętnie. Ale polar nie. Ale to są moje osobiste pre- preferencje. I jeżeli podoba mi się ktoś, to mu mówię, wiesz co, mam taką fobię, bardzo cię proszę, nie, nie potraktuj tego <laughs> jak must have, ale dla mnie to jest ważne. Nie lubię mężczyzn w polarach. Co ty na to? Jeżeli on mówi nie, to w ogóle nie wchodzi w rachubę, to ja już mam po prostu informację, że ten mężczyzna nie, że się nie dogadamy. Szukajcie takich rzeczy w sobie, żeby dokładnie wiedzieć, jakiej osoby ty potrzebujesz, kto jest dla ciebie właśnie taki potrzebny na twoje osobiste yy, oczekiwania. I warto współpracować z innymi yy, osobami. Tu też jest taka informacja, że warto pójść do kogoś i zapytać się, dlaczego mi nie wychodzi w, tym, w tej karcie śmierci. Co ja robię źle? Może mam jakiś lęk ukryty, yy, nieuświadomiony, że miłość rani, że znowu nie wyjdzie, że boję się odrzucenia i tak dalej, i tak dalej. Yy, na sesjach też tego szukamy, więc to się potem bardzo ładnie rozjaśnia w tych głowach waszych i naprawdę się yy, bardzo zmieniają życiorysy. Więc warto w siebie zainwestować, żeby się dowiedzieć, co mogę poprawić, żeby mieć fajne, satysfakcjonujące życie osobiste. Wybieraj, baranie. Pa- barany, które jesteście w parach, to jest dobry czas na to, aby e, coś razem zrobić. Razem wspólnie coś, co oboje lubicie robić, y, jakąś, jakieś wspólne działanie. Nie tylko w sypialni, tu też jest informacja do tego, aby zadbać o ten, o ten, y, o tą, nie sekcję, jak to powiedzieć. Zabrakło mi słowa. O, o ten dział życia w parze, czyli dział sypialniany, żeby tam się sporo działo. Można się też nauczyć, poczytaj książki, porozmawiaj ze swoją partnerką, ze swoim partnerem, jak mogę dać ci y, przyjemność, co ty lubisz, jak lubisz. To nie chodzi o to, żeby to była instrukcja obsługi, tylko z taką radością, z lekkością, z zainteresowaniem. A może spróbujmy tak, a może spróbujmy tak. Dużo śmiechu i dużo zabawy i dużo lekkości. Naprawdę postaraj się popatrzeć teraz na swojego partnera, na swoją partnerkę z innej perspektywy. Co ona ma fajnego, czego nie dostrzegałeś, czego nie doceniałeś w swojej partnerce, dlaczego jesteś w tej relacji, co ona ci daje, a co ci odbiera. To jest bardzo transformujące i bardzo będzie dla ciebie ważne w tym czerwcu. Więc drogi baranie, no to jest tak, że jak sobie, jak sobie pościelesz, tak sobie wyśpisz. Drogie pary, te pary, które uznają, na przykład jest w tobie taka myśl, w której, w których nie dzieje się dobrze i jest taka myśl w twojej głowie, żeby odejść, to powiem tak, nie rób tego po kłótni, nie rób tego po impulsie, bo widzę, widzę tutaj w tej karcie śmierci jakąś dramatyczną sytuację, w której powiesz, dosyć, wyprowadzam się. To y, jeszcze, no nie wiem, czy w czerwcu tego nie robić, no bo niektórzy nie będą mieli złudzeń, że to koniec i poczują ulgę, ale niektórzy nie będą za, y, jeszcze gotowi na, na, na ten moment, żeby powiedzieć, y, kończymy ten nasz związek, czy kończymy tą naszą relację. Musisz to poczuć sam, bo na, ale część z Was to zrobi i co zrobi? Poczujesz ulgę. Tylko nie pchaj się od razu w jakiś związek inny, bo to nie przyniesie Ci dobrych, dobrych rezultatów. Tu trzeba włączyć głowę w ogóle we wszystkich sferach życia, drogi baranie, nie zachowuj się jak głupek wioskowy. Musisz o tym myśleć, musisz to no, włączyć głowę, no musisz przemyśleć choć trochę. A nie idę, fu, bo głupiec nie myśli. Jemu często wychodzi niechcący, bo on się nie boi. A tutaj ja bym jednak włączyła trochę rozwagi, trochę, trochę, yy, no bo na, trochę rozwagi i nie tak właśnie, że idziesz jak tur i powiesz partnerowi czy partnerce, że to koniec, a potem będziesz żałował. Ale niektórzy nie będą żałowali. Więc y, drogie, drogie barany, wybierajcie. Jeszcze jest jedno właśnie takie ostrzeżenie. To, co mówiłam na początku, wspomnę jeszcze teraz. Barany, uważajcie na głupie zachowania, głupie słowa, nieprzemyślane decyzje, pośpieszne decyzje, mm, takie, które są bezrefleksyjne. Po prostu się pilnuj w czerwcu. Pilnuj się. O, ups, zaraz, czy to jest dla mnie dobre? O, po jakim idzie mi to szlaku? Czy działam, bo, bo już chcę szybko? Czy, czy, czy poczekaj, zwolnij, jak to ma być dla ciebie, to się zastanów, czy dla ciebie jest to korzystne, czy ten partner, ta partnerka jest fajna, czy, czy o co tu chodzi, jak możemy to rozwiązać, jak podejść do tego z inaczej, z innej perspektywy. To jesteśmy dorośli i używamy mózgów, więc drogi baranie, będziesz miał impulsywny i dosyć taki miesiąc, który pokaże, wy, będzie cię wypróbowywał w różnych aspektach, co ty z tym zrobisz. No jeżeli będziesz świadomy swoich myśli i będziesz świadomie podejmował decyzje, to unikniesz katastrof. Ale jeżeli pójdziesz tak o, jak baran na rzeź, jeszcze raz to powiem, to możesz mieć ciężki, skomplikowany i zagmatwany miesiąc. Więc wybieraj. Ściskam Was gorąco i co? I do następnego filmu. Trzymam za Was kciuki, drogie barany. Włączamy głowy, a nie tylko impulsy. Buziaki, pa!